Cześć, witajcie, z tej strony Leszek. Dzisiaj gram sobie w grę League of Legends i jestem niestety sam. Forever Alone. Muszę sobie troszeczkę przyciszyć.
Wspomnienia przeszłości.
Akurat gram sobie sam, miałem iść na dżunglę, ale niestety źle nacisnąłem przycisk i nie wziąłem smite'a. A pod koniec już się tak nie dało zmieniać, dlatego jestem zły. No ale cóż, spróbujemy jakoś to ogarnąć.
Moje ręce są splamione.
Napiszę...
Witaj w Summoner's Rift.
Oj, w ogóle miałem iść na reda.
Jak mam postąpić?
Dobra, jakoś spróbujemy to ogarnąć. Ejku, on wziął pierwszego do rana.
Moja wędrówka była długa.
Talon!
30 sekund do pojawienia się stworów.
Piszemy sobie ładnie G. F. Kurde. Dobra. No cóż, jakoś spróbujemy z tego...
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Może jeszcze troszeczkę przyciszę.
Pojawiły się stwory.
Jakoś spróbujemy z tego wyjść. Potem jak już będę miał lanternę, to nie będzie mi to potrzebne, ale no. No nie wiem, jak ja to zrobiłem, że nie wziąłem tego.
Za tych, których utraciliśmy.
Nie, nie, nie! Nie, poczekaj, poczekaj, koleś. No, no dobra, tak jeszcze. Nie, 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 chodź, pomóż mi. Talon!
Sam wybierz swoją drogę.
Dobra.
Tyle śmierci.
Ty. Okej, dobra, to mi powinno wystarczyć. Okej, okej. Dobra, dobra, dzięki, koleś, dobra, okej. Koleś. Dziękuję bardzo.
Konieczny cios.
Ty. Report kata, please. Aha, dobra, już się domyślam za co. Dobra, jakoś nam to wyszło.
Ucz się na własnych błędach.
Ten talon może jakoś nie był perfekcyjny, ale nie tak źle zrobił, to muszę przyznać. I sobie gramy. Postanowiłem tak dla odmiany zagrać Riven. Dawno nie grałem.
Wszystko przeminie.
Poza tym Riven gra się najlepiej. Tak słyszałem od niektórych youtuberów. I pick first, więc... Jezus Maria.
Nie zatraciłam ducha.
Teraz się będą wyzywać. Ja piknąłem mida pierwszy. Nie, to ja piknąłem mida pierwszy. Nie, to on kłamie. Nie słuchajcie jego. To ja piknąłem mida pierwszy.
Masakra jakaś.
Ale nie zwalczaj ognia.
No ale trudno. Ty nawet nie tak źle mi wychodzi ta dżungla, muszę przyznać. Naprawdę. Byłem pewien, że to wyjdzie gorzej. To ja piknąłem mida pierwszy. Dobra.
Jaki konflikt nas czeka?
Tak myślę, że... O Jezu, ale ona teraz to dziwnie jakoś zrobiła tak. Flash? Oczywiście. Jak żeby inaczej. Pójdziemy sobie na tego GP troszeczkę teraz.
Ucz się na własnych błędach.
Ja piknąłem mida pierwszy. O, szybko, szybko, szybko. Biegnij, Riven, biegnij, kotanie, biegnij, kotku. Dasz radę, wierzę w ciebie. <clears throat> Myślę, że będzie teraz trup, czy nie?
Moje ręce są splamione.
Czy okaże się jakoś inteligentny? Tak, dobrze, dobrze. Tak, dla pewności jeszcze go zaatakujemy. Hops.
Służyć wyższemu dobru.
Dobra, GJ. Pięknie nam to wyszło. I kill dla nas. To mi się właśnie podoba. Tacy ludzie. Tacy ludzie. Dobra, nie będziemy tutaj farmić.
Minęli się zadać.
Nabijemy sobie tylko level i możemy przystąpić dalej. Nie tak źle w sumie mi idzie. Póki co. Nie jest najgorzej. Ten talon sobie widzę tutaj raczej nie weźmie. My sobie weźmiemy w takim razie.
Służyć wyższemu dobru.
Dobra. Co by tu jeszcze można powiedzieć o grze? Aha, bo w ogóle nie przedstawiłem wszystkich, więc Siona mamy u nich Siona, jak to się powinno ładnie mówić, na dżungli.
Skuteczny cios.
Korkiego na bocie, Gangplanka na topie, Ahri na bocie i Katarinę na midzie. <clears throat> Natomiast, przepraszam, natomiast u nas mamy Ramusa, Gravesa na bocie,
Jak mam postąpić?
Sojusznik pokonany.
padającego zresztą Ramusa,
Przeciwnik pokonany.
Renektona na topie i Talona na midzie.
Jaki konflikt nas czeka?
O, tam popadali. O, tutaj ten oczywiście jest greedy. Ona też jest greedy, dlatego wbije, ale ona użyje E, on użyje heala, on teraz użyje E zaraz jak będzie miał, ale ta się sfleszowała i on ją zabije.
Moja wędrówka była długa.
No, taka krótka historia.
Przeciwnik pokonany.
A my zaraz zabijemy tą katę, która jej nie zabije.
Nie zatraciłam ducha.
Jakby z niego wbiła, ale się bała pewnie, że ja przyjdę. No dobra. Tak, wziąłem blue. Dla levela to. Nie jesteś noobem! Jungler wziął blue na początku.
Ogniem.
Noob! Report! Report, report, szybko, report! Noob! Oj, masakra. Dobra, przejdziemy sobie tutaj teraz ładnie do ich dżungli.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Popatrzymy sobie troszeczkę na nich, co oni tutaj kombinują. Sajonka gdzie ma chyba. Tu jesteś Sajonek? Nie macie. Wspomnienia przeszłości.
Wspomnienia przeszłości.
Śmieszna jest ta Riven, taka śmieszkowata, fajniuchna. Nie wiem, mi się nią bardzo przyjemnie gra. Ogólnie jest w porządku, zabawna postać.
Tylko że bez many.
Sam wybierz swoją drogę.
No, to jest bardzo duży minus, wiecie. Wiecie, bo mi Soraka nie może mi many dawać. He, bo jej nie mam. O, tutaj ładnie jej to. Aj, znobiłem. Dobra, źle użyłem. Ja użyłem źle W.
Posunęli się za daleko.
O, okej. OMW. OMW, OMW, Soraski, już idę do ciebie, kochanie. Biegnę jak na skrzydłach. On ma ulta, czyli zaraz padnie ten Renekton.
Ucz się na własnych błędach.
Sugeruję. Stwierdzam zgon, bo ult. <clears throat> Poza tym ja stwierdzam też, że ma warda, bo duch i zniknął.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
A ja dalej nie wbiłem tego wszystkiego. SS. Dobra. Ten Renekton chce paść teraz od tego GP. Ja muszę wbić szósty.
Jaki konflikt nas czeka?
Jaki konflikt nas czeka? A, ja już chyba mam na lanterna. Ale jeszcze buty sobie chcę kupić. Przy następnym powrocie. Wszystko przeminie.
Wszystko przeminie.
Tak, dokładnie, Riven. Zgadzam się z tobą. Dobra, idziemy na tego Gangplanka, bo on tutaj nas sobie na za dużo pozwala. Aha, jestem w trakcie tworzenia poradnika do Riven, ale wiecie jak to ja, że ciężko mi na to znaleźć te 5 sekund.
Moja wędrówka była długa. Nie ma innej drogi.
Oj, źle użyłem mojej pasywki.
Przeciwnik pokonany.
Znaczy mojego ulta.
Pozbądź się wątpliwości.
Dobra, zostaw go. Hops.
Seryjny zabójca.
Oj, tu katka jest, ja na ulta ma. Padnę, padnę, padłem, kurde. Napisał SS? Dobra, napisał SS, niech mu będzie. I to dawno temu. Zgridziłem, tak wiem, przepraszam, nie bijcie mnie za to. Kupimy sobie jeszcze jakąś potkę defensywną. Oj tam, oj tam, czepiacie się szczegółów. Nie jest tak źle, 1, 1, 1 i źle użyłem ulta. Nie wiem w ogóle dalej, co jest lepsze, duch dla Riven, czy właśnie Flash?
Sam wybierz swoją drogę.
Flash. Nie mam pojęcia, muszę to jeszcze ogarnąć sobie sam. Fletcher. Ta Katarina to jest jakiś flak. <laughs> Tak wiem, nie jestem zabawny.
Moje ręce są splamione.
Nie musicie mi tego mówić. A i w ogóle powiedzcie, co myślicie o takich solo grach. Nie wiem, bo może ktoś jeszcze inny będzie nagrywać Sanex, to nie wiem, on teraz czeka na kompa w sumie.
Za tych, których utraciliśmy.
Kacper może coś nagra, ewentualnie Kropek, bo już ma kompa swojego w końcu. Po wielu latach. No więc powiedzcie coś, że tutaj ktoś jest. Dobra, nie ma nikogo.
Nie zatraciłam ducha.
Powiedzcie, co o tym sądzicie, czy wam się coś takiego podoba. Byłoby nam niezmiernie miło, gdybyście to powiedzieli. Wyrazili swą opinię na temat tych, jak myślę, zacnych odcinków z gry League of Legends.
Wspomnienia przeszłości.
Nie, pasywa.
Czas rozmów minął.
Dobrze, ulti.
Udało ci się zabić wroga.
Znaczy się, zawsze mi się myli, to z pasywą. Ja mam taką 130, nie tak źle. Postawię wam warda, bo widzę, że nie kupujecie w ogóle. A i ten taran, jakbyś ją trafił, to by było nieźle.
Moment oświecenia.
Oni tutaj z greedy są bardzo. Niedobrze, niedobrze. A jakbyśmy się w sumie... Nie, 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 nie ryzykuję. Zaraz ja muszę oddać Reda.
Jak mam postąpić?
Boże, Reda. Reda to ja mam. Muszę jemu oddać blue. No, nie zabiłem ci? Teraz gin. Giń, potworze. W ogóle Gangplank się zamienił z Ahri.
Sam wybierz swoją drogę.
<clears throat> Podejrzana ta wymiana trochę. Tu jest Sion? Nie, ale tu jest ona. Aj, wiedziałem.
Tyle śmierci.
Po prostu to wiedziałem. Jak przez mgłę. No, Leszek, nie umiesz grać Riven.
Ucz się na własnych błędach.
No właśnie, ucz się na własnych błędach, a nie mi tutaj wytykasz moje. No, Leszek, report. Nie nagrywasz poradniku. No, moje ręce są splamione, tyle wam powiem co najwyżej.
Moje ręce są splamione.
Robaczki. Kurde, aby tutaj wróciła, fajnie. Ona teraz pomyśli, że jest bezpieczna i będzie tutaj. O, widzieliście?
Konflikt nas czeka.
Boże święty.
Nie mogą pozostać bez kary.
Przeciwnik pokonany.
Jezu, jak ona jest greedy.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, Sarasa, jak ktoś dzwonił.
Sojusznik pokonany.
Znam swój cel.
Masakra, jak można być tak greedy? Jak można być tak greedy? Ej, ej, koleś, no. Boże, no bez przesady.
Za tych, których utraciliśmy.
Oj, dobra. I see you. Sion. Boże, po co tak pisać?
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Report, Gangplank report. Report, noob Gangplank, and this jungler. Ha, ha, look at Corki. Report, noob. Nie, no nie mogę z tych ludzi, naprawdę. To jest zabawne bardzo.
Wspomnienia przeszłości.
To jest takie śmieszkowate. You feed Riven, bro. You feed Riven, bro. Yeah, he feed me.
Wszystko przeminie.
Oh, two frogs, she feed.
Służyć wyższemu dobru.
Dobra, bo mi zaraz pasywka wejdzie. Nie będzie za ciekawe. Don't stop this. Noob.
Nie zatraciłam ducha. Ja przebudziłam się.
No to było takie śmieszkowate. Naprawdę, to mi się podobało. Takie tak ty, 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 i sobie wbijam. Riven jest bardzo fajną postacią, naprawdę mi się podoba.
Czas rozmów
Na pierwszym poziomie ulta można zadać obrażeń 102. Boże, ja w ogóle liczy się. 344. Masakra. Takie śmieszkowate gry tutaj są. O.
Sojusznik pokonany.
Yeah, you feed Riven, you feed Graves, no, report.
Pustoszenie.
<laughs> To jest zabawne. To jest zabawne, bro.
Tyle śmierci.
Stop feed. Noobs, report. Jakby ktoś nie wiedział, to jest normal.
Wieczny cios.
Niestety. Rankedów uznałem, że... No nie wiem, no jakoś tak. Może też nie zawsze gram jakoś świetnie i w ogóle, ale często mam tak, że no po prostu mam nobków w teamie.
Posunęli się za daleko.
I to takich prawdziwych. Nobków i to chodzi mi o nobków typu
Koniec serii.
you feed. Okej, so I'm gonna ask. No i nie ma. Coś takiego jest naprawdę wkurzające. O, zaczęła się tutaj.
Moja wędrówka była długa.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, to za niespodziewana niespodziewanka. Niespodziewana znaczy tutaj całkiem spodziewana. O, Pepa Pan Dziobak.
Ogień zwalczaj ogień.
Żal. Jezu, ile jej HP zostało. Myślałem, że... Uciekaj tutaj, tutaj, tutaj. Oj.
Bez wahania.
I see you. Pepe Pan Dziobak, co za niespodziewana niespodziewanka. A niespodziewana znaczy, że tutaj całkiem spodziewana. Oj. To było głupie. To było bardzo głupie. O Jezu. Jezu, jakbym teraz miał tego. Dobra, ja zabiłem, nie wiem.
Pustoszenie.
Ogień zwalczaj ogień.
O Jezu, padnę zaraz.
Przeciwnik pokonany.
Padłem! Ale mnie skosiła masakra.
Koniec.
O Jezu. O Jezu.
Dwa trupy na koncie wroga.
Giot. Nie zabijesz jej, proszę cię, ty greedy.
Trzy trupy na koncie wroga.
Unicestwień. A nie, Renekton, dobra. Dobra, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to kupiłem Hexdrinkera, gdyż ponieważ Olaf i Vladimir. No. Stanex będziesz wiedział, o co chodzi. <laughs> Lubię Hexdrinkera, jest taki fajny. If you know what I mean. Dobra, to jest dziwne. Staje się dziwne. I napieprzam klawiaturę bez...
Wspomnienia przeszłości.
Nie, ale Smite'a ogólnie do dżungli jestem zdania, że powinno się brać, gdyż ponieważ na przykład dla tego pana i dla tego pana, czyli dla Barona i Dragona. To jest bardzo ważne, wtedy nie da się praktycznie skresować w takich przypadkach.
Zniszczono twoją wieżę.
Dlatego mówię, jestem zdania, a teraz no przez zupełną głupotę, bo tak chciałem sobie popatrzeć tam jeszcze, jak to tam wszystko wygląda i w ogóle, i jakoś tak, no przez przypadek zupełnie wziąłem właśnie to.
Moja wędrówka była długa.
Jest, dobrze, wbij w niego, wbij w niego. Kurde, tą katę już bym ulta, znaczy F najchętniej nacisnął na Ghosta, ale dobra.
Jak mam postąpić?
Widzę, że chcą backdoorować.
Przeciwnik pokonany.
Ojej, nie, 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 nie ma co, nie ma co.
Jaki konflikt nas czeka? Tak do roboty.
Przeciwnik pokonany.
Jezu. Dobra, GJ.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy.
Dobra, GJ.
Trzy trupy.
Ja tu próbowałem wieżę jak najdłużej na siebie zadawać.
Sam wybierz swoją drogę.
O Jezus Maria, ten korki. Nie, Jezu, GJ, man.
Cztery trupy.
Pentę miał prawie, koks, naprawdę, to było ładnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Side Polak.
Moje ręce są splamione.
Told Polish. Boże.
Ucz się na własnych błędach.
Ucz się na własnych błędach. Ładnie nam teraz ta akcja wyszła. Takie nawet to było zabawne, ale i tak jesteś feederem, więc report.
Wszystko przeminie.
Łamane skrzydła, wybuch kij. Key. Here. That Kata and Corki are funny, PPPL, you know they rage about everything, but when they see something, they're foul.
Usunęli się za daleko.
Dobra, chciałem napisać, że jestem też z Polski, ale nie.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Udaję zawsze Portugalczyka. Co? Albo PL. Ha, chociaż Portugalia ma PT chyba.
Ucz się na własnych błędach.
Internationally feeding noobs. Chodźcie tutaj ktoś po to, bo mi się po to nie chce, tego mi się nie chce brać, szczerze. No dobra, ja to wezmę.
Nie do powstrzymania.
Nie, to nie.
Konieczny cios.
Nie, to nie.
Sojusznik pokonany.
Nooby. Nikt nie chciał wziąć blue i musiał Riven wziąć. Noob Riven report. Why? Boże święty. Dlaczego wziąłeś blue?
Przeciwnik pokonany.
Noob Riven, noob.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Boże, Ramus, proszę ciebie. Ja wiem, że ty jesteś koksem i tankiem i w ogóle wszystkim. Ale ten Corki nie żyje serio.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, to był fakt już dokonany.
Dominacja. Sam wybierz swoją drogę.
O Jezu, jeszcze nie trafiłem.
Nie mogą pozostać bez kary.
To było słabe. Też zgridziłem, dobra, niech wam będzie. No właśnie, ja znam swój cel.
Znam swój cel.
O, jaką w ogóle farma mi nawet ładna wyszła.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, dobra, bo widzę, że on nie chce. No w ogóle ten Graves się odezwał.
Służyć wyższemu dobru.
Ja mu hrati, ja tu widzę. Jak ładnie jest woda tutaj słychać. Ciekawe, ciekawe. Bardzo interesujące.
Nie zatraciłam ducha.
Nie zatraciłam ducha, gdyż mam zniżki w Tesco. PaySafe... Nie, Boże, PaySafe Card. Clubcard. Clubcard, w ogóle karta Clubcard. Kiedyś w Tesco pytali się: dzień dobry, czy ma pan kartę Clubcard?
Za utraciliśmy.
Kartę Clubcard. No, dzień dobry, ma pan kartę klubo... Nie, dzień dobry, ma pan kartę klubową kartę? No kurde, bez przesady, ej. To jest naprawdę dziwne, głupie, bezsensowne, a ty korki padasz, bo jesteś lubem, hehe.
Granice są spełnione.
Nara.
Ja przebudziłam się.
Udało ci się zabić wroga.
Wy też wszyscy padacie. Dawaj, dawaj, Ramus, Ramus, okej. Ramus, okej.
Moment oświecenia.
Ramus, ok. No, no. To było OP, like a Lee Sin widzę. No, aj, to było. A ty kurde, Lee Sin normalnie, no mówię wam, mi tu rośnie Lee Sin.
Moja wędrówka była długa.
Napiszę jej taką smutną buzię. Ty, nubie, smutne buzie wymyślił Gimper. Jesteś nubem, mówisz jak Gimper, chcesz być fajny.
Wspomnienia przeszłości.
Lol. Ha, KS. Nara. Trolololo.
Posunęli się za daleko.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, jakiego to ja mam pecha do lasthitowania, no? No dobra. Nie masz skilla. Oj. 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 Nara. Dobra, do Ghosta sobie odpalić.
Jak mam postąpić?
Nie spodziewałem się, że ja tędy pójdę, lol. Szczerze, nie jestem na tyle inteligentny, żeby tu przyjść. Napiszemy jej buziaczkę.
Jaki konflikt nas czeka?
Lodowy młot, pójdziemy defensywnie dzisiaj. Ale ogólnie to można też zrobić Bloodthirstera i tego, i go, no, Guardian Angela. Padłeś, powstań, Guardian Angel.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Właśnie, ja to miałem dziś dodać do któregoś odcinka, już nie pamiętam, kurczę. Jak się czegoś od razu nie zrobi, to się potem nie pamięta. I miałem innego skina do Riven George. Bo mam dwa, bo jestem noobem. Noob ma dwa skiny do Riven. Report.
Nie no tak, no bo mi się ten podobał, a mi się też podobała Battle Bunny, dlatego sobie kupiłem. Tak to już jest nieraz. No właśnie, wspomnienia przyszłości.
Wspomnienia przeszłości.
Dokładnie, Riven, dokładnie się. 6-2 w ogóle mam. Nie tak źle, ale mogłoby być lepiej. Zawsze może być lepiej. Tak, jestem tego zdania. No.
Moja wędrówka była długa.
Wędrówka była długa. Mamy coś na tą kartę? Jakieś reziściki? Mamy sporo nawet. Dobra, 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 spoko, spoko, wyluzuj, koleś, koleś, koleś. O jest.
Nie ma mojej drogi.
No. Ramus ok.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Bosko.
Tyle śmierci.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
GJ.
Jak
O Jezu, chciałem to na wszystkich napisać. Noob, pisze GJ na wszystkich. Dobra, już przesadzam z tym noobem, ale serio, to jest zabawne, jak tak nieraz piszę. O, report kota, please. <laughs> No kurde, no. Jak ty można tego nie mówić?
Temu dobru.
Report kota, please. For co? For to, że ma 4, 4, 4? O nie, syn, nie wiem, szatana. Nie, to 3, 3, 3.
Sam wybierz swoją drogę.
O, jaka farma ładna to idzie. O. O. Noob mówi o. W ogóle jak ja się poświęcę, jutro mam testy, muszę się uczyć, ale ja tutaj nakręcam ostro.
Ucz się na własnych błędach.
Oj, żartuję. Ja się uczę do testów. Ja się uczę, mówię. Nie no, trochę się trzeba pouczyć, wiadomo. Gimbus.
Nie zatraciłam ducha.
Ciężkie jest życie Gimbusa, no. Tak to już jest.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale wiecie, niektórzy mi mówią, że jestem dojrzały. <laughs> Haha, żartowałem.
Jaki konflikt nas czeka?
Ja dojrzały. <laughs> Dobre żarty, dobre. Noob, Riven skesuje zaraz. Dobra, tego, pomogę. Nikt nie pomoże Ramusowi. Nikt nie pomoże Ramusowi, tylko wszyscy się rzucają na tego, za killa.
Legenda.
No, kurde.
Spustoszenie.
Dziki masakra. Jesteście nieraz zabawni. No napisał mi Ramus nawet ty.
Moja wędrówka była długa.
No jak to naszą? O, kata.
Zniszczono twoją wieżę.
Noob, kata, puszuje. Dobra, mamy już lodowy młot. Możemy teraz sobie zwiększyć nasz damage.
Sam wybierz swoją drogę.
Jesteśmy już trochę odporni. Nawet trochę odporni jesteśmy. Tak. Dobra. Kurde, tak, po co ten rower?
Moje ręce są splamione.
W sumie to zamiast tego podpalenia... Nie, na podpalenie byłoby lepszym rozwiązaniem. Ona się do mnie tepa, koleś. Ja ją znam. Noob, nie znasz. Tak, wiem, że już przesadzam, już przestałem, okej.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
O, widzicie, nie znam się. Mieliście rację. No dobrze, tam. Ale przechować ją do mnie. Rammus to jest taki szczwany szkrab.
Jak mam postąpić?
Oj, przepraszam bardzo. Rammus to jest taki szkrab stwany.
Za tych, których utraciliśmy.
Report Primate Polish Noobs. Zaraz napiszę I'm from Poland, lol.
Seryjny zabójca.
Dobra, użyjemy Ghosta, bo myślę, że to się zaraz skończy.
Jaki konflikt nas czeka?
Grid.
Nie ma mojej drogi.
O Jezus Maria, ja to mam wyczucie.
Nie oglądaj się za siebie.
Ciekawe, czy się nabierę.
Nie zatraciłam ducha.
Nabierę. Nabierę, no, nabierę. Nabiorą.
Legenda! Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ucz się na własnych błędach.
I like Vietnam. W ogóle mam pętę.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
No, żartowałem.
Nie do powstrzymania.
Ale zawsze jeden trupek wszedł.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
O, jedyny mądry team, który puszuje jednocześnie bota.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja tutaj widzę, chłopcy, że w przyszłym sezonie na zawodach to o, jesteście na pewno, nie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Na własnych błędach.
No, używa ulty na miniony.
Uczyłam się.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No co ty... Gdybyście wy teraz widzieli moją twarz, masakra.
Bez wahania.
Zrobiłem facepalm, gdyż GG, WP...
Legenda!
Easy. Dobra, nic nie mówię na tych easy. Dobra, to by było na tyle.
Zwycięstwo!
Bardzo dziękuję wam za uwagę. Piszcie, co myślicie o właśnie takim prowadzeniu rozgrywki przez jedną osobę, nie drużynowo. Jestem bardzo ciekawy, co ty myślicie. Nie wiem, czy wam się komentarz podoba, czy wolicie, jak jest jeszcze ktoś i w ogóle, no wiecie, o co chodzi. W takim więc razie nie ma muzyczki końcowej, kurczę, nie da się jakoś tego zmienić. A nie da się zmienić, okej. Tak więc razem proszę was, piszcie, oceniajcie, komentujcie, to by było na tyle. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia, przywoływacze.